Hej, cześć, siemanko widzowie, dzisiaj witam was w nowym filmiku.
Hej, cześć widzowie. To tego. Gramy w no.
To jest już nasze piąte, znaczy pierwsze podejście.
Każdy wie. Właśnie, jak minęły wam święta, możecie napisać w komentarzu, suba, like na nieważne.
Ta puszka to jest matka miniona. Nara.
<laughs> Dzioszka? <laughs> Sorry, moja matka nie jada, teraz pato. Ty, to jest telefon był włączony!
Ale się wypał.
Ty go nie odcośkowałeś, ty jesteś łebkiem?
Jaki telefon?
No przecież ten! Przecież ten guardy mają telefon. A ty go zabijesz i nic nie zrobisz z tym. Czekaj, tu trzeba tak o. O kurde, śrubokręt wyrzuciłem. Stawaj ten telefon! Oporna małpa głupia.
Aha, nie miło.
Jest wszystko, jest, S jest. Pakuję tam. Tu masz tą kartę, weź ją. I ona jest tam obok tych frajerów.
Tu czy co?
Gdzie ty idziesz?
Obok jakich frajerów?
No na samym dole tam cywilianie, tam na samym dole jak wchodziliśmy, to idziesz ten i jak masz to szklane coś, to po lewo będzie.
A. To idę to wrzucić tam. Idę otworzyć.
Ej, poczekaj.
Na co?
A dobra, był w security roomie ten cosiek, dobra. Się przez chwilę przestraszyłem.
Dobra, ja zaraz idę z DC.
To disable the alarm, to Rudy wiesz co robić.
Nie wiem.
A przyniosłeś duffel bagi?
No, a co się tu robi w tym? W tym...
Po prostu musisz na to coś nacisnąć.
Dobra.
Nacisnąłeś?
No. Ty, nie działa to.
A nie ma... Dalej jest disable the alarm. Ciekawe jak te parę switcha nie wyłączyłeś. Się pytam ciebie, czy to coś zrobi? Powiedziałeś, że tak.
Dobra, find the vault key.
Office'a mam, ale nie wiem gdzie mam lockpicka. A pewnie tutaj, na górze.
Ale się oni wypinają ci świecie.
Ej, by się przydało więcej się tego odzywać, bo trochę mało się odzywamy.
O.
A teraz nie zabiję tego cywila, tylko go zwiążę od razu.
A gdzie ty jesteś?
Ja pakoniu. Bo ci jeszcze nos i powiesz coś, ci zabiję.
A nie, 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 nie przyniosłem.
Przyniosłeś duffel bagi?
<laughs>
Czy ja pierdolę?
Idę po duffel bagi.
Idę po hot doga na Orlenie.
Tam ja kamerę rozwaliłem przy vaulcie, więc.
Przecież to jako pierwszy to chyba ja zrobiłem, wchodząc tu.
Nie, nie, ona nie była zniszczona, ona działała.
A jak ty ją żeś zniszczył stąd? Przecież. A, myślałem, że przez coś.
Normalnie, zestrzeliłem przez kraty.
I Rudy, wiesz, co robimy? Zrobimy to samo, w sensie, tylko że to ten sprzęcik jakby, ja to kawałek tu przesunę i po prostu na to zapakujemy te nasze duffel bagi.
Co? No.
Już jeden tutaj. Piękny. Tu ktoś był.
Ile? Trzy duffel bagi czy cztery? Trzy chyba.
Ile uważasz, że będzie potrzebne? Jak się pięknie zapakowało.
Kurde, skończyły mi się chrupki, skończyła mi się kola.
Mam już jeden duffel bag zapakowany.
Ta.
No. Gdzie masz kolejnego duffel baga? Dawaj mi to.
No ty, o ty suko.
Żartuję.
No dawaj.
Ty weź tym bliżej tą mordę do mikrofonu, bo ci to słyszę, kurde. No mówię ci to chyba 15 raz.
Ja pa.
Jak się zapakowało?
A ja dzisiaj nutę nagrywam, stary.
Raz. Jaką?
Nie wiem jeszcze.
Ej, a ty usunąłeś ten nadis na tego frajera?
Nie wiem. Gdzieś jest pewnie.
Już zapełniłem całe duffel baga. Kolejnego X. Coś tu jest, to musimy zapakować. Te boardy podobno są ważne, te bonds. Nie wiem, co one dają, ale one są ważne.
Bam! Ty, a co jak zaraz policja przyjdzie i chłopiec zobaczy dead body? A ty kogoś zabijesz?
Nie. Wszystkich związałem, oprócz guardów.
Co? Dobra, idę po chyba jeszcze jednego duffelbaga, co?
Czekaj, resztę zapakuję na wózeczek. Pakuj wózeczek. Tutaj kasę na wózek. Jezu, jak to pięknie wygląda. Rudy, jak my byśmy coś takiego in real life, to połóż to po prostu. Położyłeś tu, tak, połóż po prostu. Ty autysto.
Ale gdzie mam to położyć?
Daj tą torbę. Szysz kurde no!
Ja nic nie zrobiłem! Skurczybyku.
Nie w kolana. Dobra, pakujemy to tak.
Tak?
Zawijamy stąd.
<laughs> Ten idzie z tą torbą przygłup. Chodź tu.
No i pozdro, wszystko wywalisz teraz. O.
Nie, a
Teraz kulturalnie to pakujemy sobie.
coś mam wrażenie, że coś tam szeleści mi tu. Ile zrobiliśmy kasy? 34 tysiące. Bierzemy jeszcze to.
A to tak może być, to może sobie wypaść.
Ja wiem, że to tak, dobra, end haste.
Tak, aha. Dobra widzowie, to było na tyle. Pozdrawiam was serdecznie, kocham. Całym sercem.
A nie no, zagramy jeszcze, dawaj, chwilkę jeszcze.
Zaraz coś jeszcze nagramy. Dobra, papa widzowie, kocham was.